Oni wszyscy się nadają.
Szanowni Państwo, jesteśmy w tej chwili przed Urzędem Gminy w Pyrzycach. Trwają obrady sesji Rady Miejskiej. Jednym z tematów obrad były, była sprawa mieszkań dla pogorzelców. Pamiętacie Państwo na pewno i mieszkańcy miasta, i gminy, i powiatu pyrzyckiego, co działo się w czerwcu ubiegłego roku. Spłonęły tak zwane baraki przy ulicy Niepodległości czterdzieści. Państwo, część mieszkańców tych mieszkań spalonych stoicie tutaj, wyszliście po obradach, w czasie obrad sesji, po głosowaniu, na którym radni głosowali uchwałę dotyczącą tego, co w przyszłości będzie. Burmistrz prosił o to, żeby radni wyrazili zgodę na to, by dać mu możliwość działania dalej. Jak Państwo odbieracie całą sytuację i ze strony radnych, kiedy padały słowa dotyczące Was, Waszej sytuacji i przyszłości, i ze strony burmistrza? Jak oceniacie postęp po dzisiejszej sesji?
Wie pani co, my to już nie mamy nadziei. Nie mamy nadziei, że cokolwiek się zmieni. Widzi pani, była pani na sesji, widziała pani, co się dzieje. Są parodie. Ważne są yy, yy, place zabaw, ważny jest cmentarz, ważne są barierki brudne. My, słyszała pani, co powiedział pan radny, yy, jak on się nazywa? Budynek?
Obrażając.
Obrażając nas, każe mi się wziąć do roboty, bo ja trzydzieści lat pracując w Pyrzycach płaciłam składki. Za mieszkanie płaciliśmy grube pieniądze. To były baraki. Nic na tych barakach nie było robione. Pan Budynek, jak chciał być, wejść do rady, to co robił? Przychodził z podpisem, nawet nas chciał na wybory wozić. A teraz on będzie nas obrażał, weźcie się do roboty.
Zapytaliśmy pogorzelców, w jaki sposób odnoszą się do pańskich słów. Były to słowa dość gorzkie, bo wypowiedział się pan w ten sposób, że jeżeli pogorzelcy otrzymają nowe mieszkania, tak jak proponował pan burmistrz, to pańskim zdaniem każda osoba na takie mieszkanie nowe musi sobie zasłużyć pracą, kredytem czy w inny sposób. Co pan w tej kwestii chciałby jeszcze dopowiedzieć?
Powiem może w ten sposób. Ja przede wszystkim powiedziałem to, że nie stać nas na to, żeby komukolwiek fundować mieszkanie. Po pierwsze, gmina nie ma takich środków finansowych. Powiedziałem również to, że mamy inne priorytety, między innymi przedszkola, szkoły, drogi, chodniki, infrastrukturę całą komunalną. To o to mi tylko przede wszystkim chodzi. Ja nie twierdzę, czy ktoś zasługuje, czy nie. Ja uważam tylko tyle, że każdy powinien sam o siebie zadbać. My w tej chwili nie mamy żadnej możliwości.
finansowej, żeby pomóc. Przykładem była ostatnio wypowiedź pana burmistrza w Wolnych Wnioskach. Nie ma środków finansowych na funkcjonowanie urzędu. Z czego chce budować mieszkanie? Nie wiem. Nie mogę tego zrozumieć. Natomiast ja postawiłem wniosek formalny, bo jestem członkiem komisji mieszkaniowej, po to, żeby przejąć po byłym obiekcie Pyrzyckiego Przedsiębiorstwa Mieszkaniowego to obiekt i tam spróbować stworzyć możliwości powstania mieszkań. Tam są, yy, ten obiekt kosztowałby gminę około dwieście tysięcy złotych.
Nikt nie oczekuje, jak to pan budynek powiedział, luksusowego domu. Każdy tylko chce skromne, małe kąty. Nie
A proszę Państwa, była tutaj mowa również o tym, że radni proponują gminie, aby zakupić budynek P P M-u. Jak Państwo sądzicie, czy ten budynek Waszym zdaniem nadaje się na cele mieszkaniowe i czy chcielibyście wziąć się do pracy, tak, nad przystosowaniem tego obiektu do celów mieszkalnych?
Proszę panią, ja krótko powiem. Ten budynek to się nadaje dla pana budynka na pieczarki.
do zburzenia. Na nic więcej.
A nic więcej.
Ale gdyby rzeczywiście zaistniała taka możliwość, że gmina zakupiłaby budynek po byłym P P M-ie na ulicy Poznańskiej, który służył, jakby nie było, na biura, służył na biura kancelarii oraz Pyrzyckiego Przedsiębiorstwa Mieszkaniowego, więc gdyby nastąpiła przeróbka, remont, a potem Państwo byście też dołożyli swoją pracą pewnych działań.
Przecież my, wie pani, to nie żadna nowość, my mówiliśmy, że my naprawdę, jeżeli będzie potrzeba, ludzie dołożą, sama pójdę. Będę tynk no, cegły nosić, będę pomagać w czym dam radę. Każdy z nas. W każdej wolnej chwili pójdziemy, będziemy pomagać. Tylko trzeba cokolwiek robić, a tu się w ogóle nic nie robi. A po drugie, co do budynku po byłym P P M-ie, tak? To P P M był. Trzeba tak, przetarg na remonty. No ktoś to musi remontować, więc musi być przetarg. Trzy miesiące. Muszą być projekty. Trzeba to zaprojektować, bo tam nie było, tam nie było mieszkań, tam były tylko biura. Następne, nie wiadomo ile. Pieniądze to samo. Wie pani co, to wyjdzie w sumie to samo, jakby nam zakupili te mieszkania. Bo w Pyrzycach mieszkanie dwupokojowe tak średnio kosztuje sto czterdzieści do stu pięćdziesięciu tysięcy.
Nie, nie, sto, sto dwadzieścia dziewięć.
Nawet mniej.
Uważam również to, że kupowanie mieszkań po trzysta tysięcy czy większy, większych cenach jest błędem, ponieważ ci ludzie y, po prostu y, dostając nowe mieszkania, to wyręczamy ich z wszelkich problemów. To jest niesprawiedliwe również według mnie w stosunku do ludzi młodych, którzy Biorąc ślub, biorą kredyty, budują własne domy, kupują, kupują mieszkania. To jest problem tego typu, że ci ludzie młodzi zadłużają się na dwadzieścia dwadzieścia pięć lat i w ten sposób jak gdyby są pokrzywdzeni. Natomiast tu z racji tego, że spłonęły, spłonęły mieszkania, trzeba im szybko kupić mieszkanie.
No panie radny, ale czy widział pan sytuację taką, jaka była w Pyrzyckim Przedsiębiorstwie Mieszkaniowym? Jak ten budynek wygląda, jeżeli chodzi o jego stan techniczny w tej chwili? Jakie koszty na remont będą niezbędne?
Rzecz, rzecz oczywista, tam na dole znajduje się apteka. Skoro są leki, skoro funkcjonuje do dłuższego czasu apteka i funkcjonowały tam nie tylko P P M, ale przecież i partie polityczne na poddaszu znajdowały się. Ja nie wiem, żeby tam było, nie słyszałem, żeby były jakiśkolwiek problem. Ale ja jeszcze raz tłumaczę, że jeżeli ktoś dostanie za darmo, to nie szanuje. Niższy. To jest rzecz oczywista. Pamiętamy lata P R L u. Ludzie nie szanowali tego, co państwo dawało. Jak sam zbudujesz, to szanujesz, bo poniesiesz pewne koszty.
Wie pani co, nie żadna nowość, my mówiliśmy, że my naprawdę, jeżeli będzie potrzeba, ludzie dołożą, sama pójdę. Będę tynk no, cegły nosić, będę pomagać, w czym dam radę. Każdy z nas. W każdej wolnej chwili pójdziemy, będziemy pomagać. Tylko trzeba cokolwiek robić, a tu się w ogóle nic nie robi.
Pytaliśmy cały czas na komisji budżetowej. I nie tylko na komisjach budżetowych. Rozmawialiśmy wcześniej na te tematy. Burmistrz ciągle opowiada to samo. Daj, dajcie mi, pozwólcie mi, przygotuję, dajcie mi zgodę. Ja pytam na co? Dla mnie burmistrz to jest menadżer. To jest człowiek, który powinien przedstawić problem, jak go rozwiązać. Przedstawić sposób finansowania. Burmistrz cały czas kroczył w tym kierunku, aby podbudować na spalonym miejscu yy, mieszkania. Najpierw była propozycja czternastu, a potem było trzydziestu czterech mieszkań. Na tym stanęło, ponieważ zaistniały jakieś problemy. Teraz wyskoczył z tym y, odgrzanym jak gdyby kotletem. Ja jeszcze raz tłumaczę. Gdyby miasto nasze posiadało środki finansowe, nie byłbym przeciwko temu. Ale niech pani popatrzy na ten urząd. Proszę popatrzeć, ściany popękane, sytuacja zagrzybiona, cały obiekt, woda w piwnicach. To są problemy w tej chwili również dla gminy. Nie mamy nawet na to środków. A teraz weźmy, kupmy mieszkania ludziom szybciutko, bo za cztery i pół miliona. Skąd na to środki?
No ale państwo nie znacie cen rynkowych, tak? Bo jeżeli mieszkania, no proszę powiedzieć, ile kosztuje metr mieszkania w Pyrzycach?
Znamy, mamy, proszę panią, cztery i pół tysiąca złotych wystawiły.
No nie wiem, z jakiego źródła pan korzysta.
Jest, by była oficjalnie informacja podana na komisji budżetowej, czy koszt mieszkania przewodniczący komisji po-, przedstawił cztery i pół tysiąca złotych za metr Kwadratowych. I można łatwo policzyć. czternaście mieszkań po osiemdziesiąt metrów, przynajmniej średnio każde mieszkanie i cena wychodzi około dwieście pięćdziesiąt tysięcy za mieszkanie. Plus V A T, proszę panią, to jest około trzysta tysięcy. Pani policzy sobie trzy, cztery, dwieście trzeba mieć. Ja rozumiem, że to od razu się nie spłaca, ale jeżeli by ci ludzie zadeklarowali, bierzemy mieszkania, spłacamy solidarnie za, za te mieszkania na kredycie, że gmina jest w jakiś sposób żyrantem, no to wtedy można rozważyć. Ale wie pani, jak ja mogę spojrzeć w oczy tym ludziom, którzy zadłużają się w bankach przez dwadzieścia lat, muszą spłacać, a oni gotowe zostają, oni mieli mieszkanie. Dlaczego doprowadzili do sytuacji? To jest też pytanie.
Ale obowiązkiem gminy?
Kto jest zaraz, kto jest odpowiedzialny za to, że powstał pożar? Kto zarządzał P P M? Kto doprowadził do likwidacji P P M? To trzeba sobie jasno i wyraźnie na te pytanie odpowiedzieć. Teraz sprawa jest jeszcze odszkodowanie. Jeżeli to odszkodowanie będzie na przykład w kwocie dwóch i pół miliona, wtedy możemy rozmawiać, co robić z tymi pieniędzmi, komu dać, gdzie w kolejności. Czy pani sobie wyobraża, jestem członkiem Komisji Mieszkaniowej. Na każdym posiedzeniu Komisji Mieszkaniowej rozpatrujemy kilkanaście podań na listę, żeby wprowadzić ich na listę. Jest długa kolejka. Ja również zapytałem, co z tymi ludźmi? Jeżeli mówimy o czternastu, dlaczego nie mówimy o tych stu, którzy czekają po kilka czy kilkanaście lat? To jest pytanie.
No ale taki jest obowiązek gminy i jest to zadanie własne gminy.
To było, wie państwo, zadaniem naszej spółki P P M. To P P M powinno funkcjonować, ale skoro burmistrz rozwiązał, to już problem. To teraz burmistrz musi sam zabiegać, ale ma przedstawić projekt, wtedy będziemy rozmawiać.
Dziękuję.
Dziękuję, dziękuję.
A kiedy, a chciałam zapytać jeszcze, kiedy Państwo mieliście jakieś spotkanie z radnymi, ponieważ tutaj różnią się pewne kwestie wypowiadane przez burmistrza, e, różnią się kwestie wypowiadane przez radnych i widzimy tutaj pewien rozdźwięk.
Mniejszy nawet mniej.
E, Czy mieliście Państwo spotkania, czy pytali Was o to, em, jak i czego Państwo oczekujecie, w jaki sposób możecie pomóc? Czy tych spotkań e, było niewystarczająco?
Mm. Były spotkania?
Może Pani?
Nie, niech ona mówi, bo...
No, no niech ona mówi. <laughs> Były spotkania, ale z tych spotkań nic nie, nie wyszło. No nic, no kompletnie, tak jak dzisiaj widzi pani, no. Tyle czekaliśmy i, i nic nie wiemy, tak samo było na tych spotkaniach. Nikt nam nic nie proponował. Także jak byliśmy na zerze, tak jesteśmy do tej pory.
Ale my jeszcze do państwa mamy.
Proszę bardzo.
Yy, taką, iść do burmistrza. Jak burmistrz nie wie, przecież wojewoda może pieniążki jakieś dać. Warszawa jest. A oni tylko się patrzą, z gminy pieniądze ciągną. Przecież są inne sposoby. Kamień Pomorski jak mógł, wszędzie czerpał pieniądze. I w roku czasu ludzie się pra- wprowadzili i jeszcze pogorzelcom gmina pomaga. Bo byłem dwa miesiące tego w Kamieniu Pomorskim i z pogorzelcami rozmawiałem. Jeszcze im gmina pomaga. Proszę panią, my żeśmy z gminy nic nie dostali. Nic. Bo nam tylko pieniążki, proszę panią, dał wojewoda i ci, co wpłacali pieniążki na konto.
Proszę Państwa, a cze- czego wyście dzisiaj oczekiwali tak naprawdę od radnych i od burmistrza?
Od, oczek, oczek, oczekujemy, że w ciągu chociaż do zimy, żebyśmy dostali te mieszkania, żeby nam te mieszkania zakupili.